Hej, w kolejnym odcinku z Roblox Doors. Dziś spróbujemy przejść do Roomsów. Ostatnio udało nam się przejść grę. Nie, nie udało nam się przejść gry. Zginęliśmy na ambuszu. Ale tym razem chciałem pokazać roomsy. Pokażę, jak się tam dostać. Pierwsze to trzeba pierwsze 60 pokoi przejść. Czyli pierwszego sika, figura i dużo raść. I wtedy trzeba będzie pójść za szafę. O! Czy to był... Nigdy tego nie widziałem. Pierwszy raz. To chyba było 1 na 2000 szans, żeby to się stało. Wow. Ja później wam powiem, jak się tam dostać do roomsów. Tylko trzeba mieć dwa lockpicki, jeden skeleton key i wejść, gdzie to jest. Czy to było drugi... Nie. To było drugi raz. To coś było drugi raz. Chyba. Był ten sam dźwięk. Nie widziałem tego, ale to chyba było to samo. Dobra, już się zaczynam bać. Dopiero... Który pokój? To 13. Już takie rzeczy się dzieją. Mogę gdzieś opuścić grę, nie w tą grę. Ale nie mogę się poddać. Chyba pewnie na to było jakieś 1 na milion szans, żeby się stało. Ale przyjmuję. Ja się boję, bo nie wiem, czy coś jest nie tak z moją grą. Niestety nie otworzę tego. Gdzie jest to głupie wyjście? Tutaj, w najgorszym miejscu.
Trzeba znaleźć dźwignię. Dobra jest. Oby to się pojawiło jeszcze raz i byłoby zwariowane, ale może lepiej, nie? A już zrobiłem dźwignię. To po co ja tam się... Nie wiem, po co tam szłem. Niektórzy przez całe granie tej gry nie mogą dostać plak się do tego. Ale tylko go dostałem dwa razy w tym podejściu w pierwszych 15 pokojach. Dwa razy. Jaka na to szansa była? I chyba na 100 tysięcy, żeby się pojawiło tak szybko i w tym samym podejściu, bo normalnie jest 1 na 2000. Ale żeby dwa razy się pojawiło i to w tym samym podejściu. I to prawie w tym samym pokoju. Parę pokoi później. Raz będzie sick. O, dużo kasy. Będzie dużo raszy w tym odcinku. Ja nie wiem, czy dużo, ale po prostu zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej.
Że bardzo naprzód. To było dziwne. Byłem 3 i to się otworzyło. Czasami cykam tej gry. Takie dziwne rzeczy się dzieją. Chyba jest 40. Tak. To jest 41. Dobra jest. I tak tylko jedne drzwi. Nie przycierasz. O, chyba idzie. Albo to halt. O nie, idzie. No wtedy, kiedy się pojawiły te dwa shadowy, bardzo cicho mówię. Przestraszyłem. W ogóle jak na tysiąca. Ja grałem Battle Cassa, ja jednego Ubera nie mogłem dostać, a tutaj dostałem jakieś dwa razy Shadowa. Tak kiedyś grałem Battle Cassa, ale przestałem grać, bo mnie ta gra nienawidziła, nie mogę dostać żadnych Uberów. Dobra, a jak chodzi o Doors, teraz będziemy na figurze. Mam dużo kasy. No, oczywiście Timothy. Z bandażem.
Na razie dobrze idzie. 5 mam. Co on próbuje? Tam jest chyba książka, czy mi się zdaje. Nie, to jest wyciągnięte. Po tamtej stronie tam nic nie ma. Bo idzie na górę. Ja już tutaj schowałem, kiedy on pójdzie, to przeszukam górę. Tam już widziałem jedną książkę. Tutaj nie ma. Tu nie ma. Tutaj jest. Tutaj też. Dobra, mamy wszystko. Dobra, teraz trzeba wpisać kod. Dobra, wchodzimy. Pomyliłem się. Myślałem, że to 3. Kurde, mylę się. Dobra, już. Bo baskietniki jest zawsze, mam nadzieję. No. Kupię cały sklep. Mam wszystkie lockpicki.
To 56. No 56, co nie? A już z krucyfiksem wejdę. O. Jakbym miał stracić HP. Uleczy. Rooms zregenerują sobie HP, jak nie, to trochę źle. Leci idzie? Chyba nie. Najwyżej krucyfiks użyję. Dobra, teraz trzeba znaleźć dźwignię. Nie mogę tego znaleźć. To jest wyjście. Tutaj mnie jeszcze nie było. O, jeszcze mam litera. Tutaj akurat było. Teraz muszę stąd wyjść. I dobra. Teraz musimy, żeby pójść do roomsu, musimy się wrócić do tego pokoju. I musimy przyjść o tutaj. Jest skrajne przejście. Wiecie, po co była ta dźwignia? Bo tutaj inaczej byłaby brama, ale teraz jest otwarta i tutaj trzeba dwa lockpicki skietyki. Tutaj pisze A0. Dobra. To wchodzimy. Dobra, continue run.
Jesteśmy w The Roomsach. To jest bardzo tajemnicze. Chwila. Czy my... Chwila, pauza. Jesteśmy w Roomsach. Jesteśmy w 2, 2. Ale trzeba mieć dobry słuch, żeby usłyszeć, jak idzie jakiś entity. Na razie nikt nie idzie. Ale jest spokojnie, ale nie będzie tak przez cały czas. A 22.
Mój rekord to 80. Nie wiem, czy go pobiję. Ja mogę od razu wchodzić do szafy, jak jestem w środku. A 30, nie wiem, ile to potrwa. Już na razie zrobię pauzę i zrobię pauzę na A60. Już wróciłem. Nie jestem na A60, jestem na A55, tylko się przestraszyłem, bo usłyszałem, jak ktoś otwierał drzwi. To nie byłem ja. Ale zaraz będziemy i tak na A60. Nic się nie działo, nikt nie przyszedł. Kiedy tam grałem. W ogóle jak widzicie, coraz ciemniej się robi. Wreszcie na 60. Chyba idzie. Tak, zobaczcie. A60. A60 jest teraz real.
Nie wiem, jak on słyszy, jakie dźwięki i daje. On gdzieś się pojawia o 60, ale może trochę wcześniej. Ja raz go dostałem na A6 i tam zginąłem. Się nie spodziewałem. Próbuję przyścigać, bo już idzie A60. Nie wiem, kiedy ja zginę. Bo wyjście jest od A200 jest szansa na wyjście. To jest bardzo powoli idzie. Może zrobię pauzę i zobaczymy się na A90. Wiem, że to nie jest aż tak daleko, ale... Dobra.
Zginąłem, nie było żadnych szaf i przez to zginąłem. A 60 mnie zabił. On mówi, żebym się chował, ale tam nie było żadnych szaf. Umarłem w jakimś office. O, w tym pokoju umarłem. Nie było szaf. Nawet nie wiem, gdzie w następnym były. Ale dobra. Dzięki za oglądanie i pa do następnego odcinka. Nara.